Słuchajcie, tak, tym razem z Torunia.
Słuchajcie, znowu mamy gości.
Ja dzisiaj sobie spacerowałem po mieście i zostałem po prostu napadnięty przez naszych fanów.
Nie
Ale to był bardzo miły napad oczywiście.
Ale słuchajcie, po ostatnim odcinku wydaje mi się, że wydaje mi się, jestem pewien, ty musisz wystartować w wyborach na burmistrza Gardei. Ja sobie nie wyobrażam w ogóle, że ty nie, nie będziesz
Tak, ale ja
Tam nie ma
kandydował.
mam ksywę,
burmistrza, tam jest sołtys.
Ale na sołtysa pasuje.
ale ja mam ksywę w ogóle teraz. ABUS z Gardei. I ABUS z Gardei to jest takie dostojne, tak?
A dzisiaj sej...
Zbyszko, ten Jurand ze Spychowa, Zbyszko z Bogdańca, ABUS z Gardei. Słuchajcie, przyjechali bardzo milusińscy ludzie do nas, miło nas zaskoczyli. Dostaliśmy nawet od nich flachę.
Pozdrawiam.
Proszę uprzejmie.
Jing Bing czy tam Jing Ben, ja tych paliw, tych, tej benzyny nie pijam, <laughs> ale przyjmę.
Odkąd, odkąd zaczęliśmy... Odkąd zaczęliśmy spożywać, spożywać na kanale, teraz co kto nas spotka, nam wódkę daje.
Tak. Tak, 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 dokładnie.
Ogólnie przyjechaliśmy...
Także niedługo sklep monopolowy Krzysztof Reklama.
Przyjechaliśmy w sprawie, przyjechaliśmy w sprawie gładzi.
Gładzi.
Bo tam już było tyle tych kwasów, że...
Stwierdziliśmy, stwierdziliśmy, że nie chce nam się dzisiaj iść do pracy i wzięliśmy dzień wolny na żądanie. No i przyjechaliśmy zwiedzić Głowno, a, a tak to się potoczyło właśnie.
I udało się.
Ale bardzo, mi, ba, bardzo mili ludzie, warto żyć i tworzyć ten kanał dla takich widzów jak oni.
Dla takich ludzi.
Tutaj.
Potwierdzam. I pizza faktycznie bardzo dobra.
Cudownie. Bardzo dobra.
Teraz pół świata, pół Polski przyjedzie na pizzę.
Powiem wam tak, powiem wam tak, pizza jak pizza, ale nie czy wy w grę graliście.
Ja jeszcze, ja jeszcze oprócz pizzy, to im mówię, poczekajcie do jutra na kurczaka do lasu.
Może, może zostajemy w głowie.
Następny.
Także fajnie, fajnie nas zaskoczyli widzowie, bardzo się cieszymy, dla was to robimy i...
Tak jest.
Tak, i dziękuję serdecznie za te pozytywne ostatnie komentarze.
Tak. Nie jestem alkoholikiem, <laughs> bo też takie komentarze czytałem. A ja to jest jednak alkoholik.
A jeżeli jest, ale jeżeli jest, to na pewno nie anonimowym.
Idziemy do roboty, moi drodzy.
Tak, dzisiaj, dzisiaj idziemy do, do piekarni, tak?
W pracy.
Wzięliście wszystko, co pan kazał?
Tak. Ja mam na sobie, ja mam na sobie, no.
Laczki masz? No jak? To, to musi być zmienione.
Laczki, biała koszula, tu biała koszulka.
Do skarpetki mówił, żebyś miał, a nie...
Ja wziąłem skarpetki
Do piekarni skarpetki oczedziałe.
A za paznokciem jak coś będzie?
Ale u kogo?
No, no
u ciebie.
No to się dba o czystość i higienę, kurwa, nie tak.
nie... No ale przecież bez skarpetek jesteś, a tu łazisz po, po piachu, to jak?
Tak. Spokojnie.
Ja to biała skarpeta, nówka sztuka.
Chłop, chłop jutro będzie bu bułki jadł i <laughs> między zębami.
No.
Szpon przycięty, huba spięty. <laughs>
Taki jesteś taki trochę Mickiewicz, no.
Tak.
Idziemy na, do roboty.
Tak jest.
Tak jest.
No.
Dzięki, to ten. Lajkujcie, subskrybujcie i dzwoneczek.
Tylu nas, tylu nas do pieczenia chleba. Dzisiaj będziemy piec buły. Słuchajcie, dzisiaj e, robimy odcinek, będziemy tutaj pracować z chłopakami w piekarni. To mi się od razu mówię, co mi się od razu podoba. I chcieliśmy podziękować tutaj, e, korzystając z uprzejmości piekarnia. Jaka to jest ulica, Krzychu?
Piątkowska. Piekarnia Parol, kiedyś Wionek, a aktualnie nazywa się Spółdzielnia Piątkowska, piekarnia.
Piątkowska Głowno. Bardzo, bardzo dobre bułeczki, bardzo dobry chleb, jak coś to zapraszamy tutaj.
trzydzieści lat temu, jak tu przychodziłem po chleb, teraz tam z przodu jest wybudowany, wybudowany sklep, a kiedyś tutaj pani sprzedawała przez to okienko, tu.
Ja przyszliśmy na nocną zmianę, bo ja to chętnie bym, wiesz, posprzedawał bułeczki, takie rzeczy, wiesz. Przychodzi, przychodzi ktoś, a tam ABUS sprzedaje, handluje chlebem, nie?
Chodzi ktoś, a tam ABUS handluje chlebem.
<laughs> No tak, no co?
Tu, tutaj jakie masz te cicho biegi.
Co? No klapy.
Elegancko. Ja jestem ubrany, ja jestem ubrany jak piekarz prawdziwy. I w piekarni nie ma lekko, bo tu jest noszenie worów i tak dalej.
Przypierdolona Gorąco.
I tu jest nocna zmiana, nie?
No ja mam doświadczenie w takiej pracy, więc się nada.
Ale masz formę.
Co? Tak, mam formę. Miesiąc nie byłem na siłowni, ty.
Ale dobrze wyglądasz.
Co?
Fajnie w białym, bo dawno cię nie widziałem w białym i...
Nie ćwiczyłem miesiąc, tylko chodzę. Siło, siłowo nie robiłem nic, nie?
No dobrze.
I to mnie denerwuje, bo mam brak, brak, straszny brak czasu mam, nie?
Klata, klata fajnie.
Ale jeszcze się, jeszcze się w kupie trzymam, ale teraz idę sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, nie?
Ty te klapy za małe.
Zaczynam. Kto jest majstrem, się pytam. Żeby się nas nauczyli robić taki chleb.
Me, me, metal nie, nie
Co?
Słyszysz, weź jakąś szczotkę, zamiataj, żebyś krzywdy nikomu tu nie zrobił przy tym piecu.
Ja... No i dobra, no nie ma problemu.
No ładnie.
Żadnej roboty się nie boję, mówię od razu.
Ale nie, nie, nie tak, ej, poczekaj, niech ci pokażę jak.
Dla mnie żaden problem, żadnej roboty się nie robię. Nie boję, ja jestem jak kobieta pracująca. Dobra, mogę?
Dawaj.
Ale to muszę...
Poczekaj, poczekaj, teraz, aha, teraz.
Wilkowi dasz to.
A z góry to nie umiem wziąć.
Tak samo.
Pierwszy raz w piekarni.
Tak samo i kładziesz na
No to czekaj, no to tak.
Aha, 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 aha.
Tak wiesz, jak ja na początku chciałem brać.
Tak to wypierdoli.
Aha, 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 łap to!
Ty, o kurwa.
Łap to, z boku trzyma!
Dobra, spokojnie.
Bądź.
O!
Ty, więcej my tu szkód narobimy niż pożytku przyniesiemy.
Ty, ja to te rogale włożę gdzieś.
W kieszenie i do domu zaniesie, albo zje po drodze.
Kurde, za dużo nas jest, nie ma za co się łapać.
A ja coś się ciebie zapytam. Ręce umyłeś?
Tak, a ja? Czy ja to jestem profesjonalnie przygotowany do, do odcinka?
Łap.
Ja jestem człowiekiem stworzony do wiel- stworzonym do tworzenia wielkich rzeczy.
Przecież piecowym zostałeś.
No i dobra.
Ale, ale młodszy piecowym.
A tu gorąco jest. Stachu jest szefem, bo ja tu nie robię. <laughs> Jak ja bym tu robił, to ja bym szefem.
Do, znaczy do dzisiaj, bo już teraz robisz.
Szefem zmiany jestem ja. Nie, robimy taką serię, wiesz, będziemy jeździć po zakładach pracy i pracować normalnie, nie? Zaczęliśmy od piekarni.
Widzowie może w komentarzach nam napiszą, gdzie chcieli, żebyśmy pojechali.
Dobra, przewrócić to nie, no ale poczekaj. A ja będę, ja będę robił. Dobra, i teraz co? Teraz to biorę tak?
Tak.
O.
Te.
No dobra, ale jak to wyciągnąć? To mam opa opanowane, podoba mi się.
Jeszcze nie zaczęliśmy.
Bo tu, tu jakbym w robocie wypił ze dwie setki, to tu jest z pięćdziesiąt stopni, to by było zaraz ten.
No i dobra, dawaj, wsadzaj.
Bym upie... Na, bym tak napiekł.
Mogłoby rozłożyć.
Dobra, teraz sam muszę zrobić wszystko.
No.
Że, żebym tych nie pokoślawił.
No jedź, jedź, jedź dalej. Dobra.
To chodź.
No już.
Już?
O. I do siebie tak.
Zrobione, widziałeś? Ja chcę, ja chcę przejść przez wszystkie etapy pracy piekarskiej.
Na razie mamy ten etap.
Jest, Stasiek, w klasztorze Shaolin, w klasztorze Shaolin i wy też słuchajcie, w klasztorze, w klasztorze Shaolin, zanim y, byłeś godny, żeby zacząć trenować, musiałeś trzy lata schody zamiatać. Tu jest to samo, rozumiesz? No dobra, Stasiek, no i co teraz możemy robić?
To są bułki, ale no, tu o, tu prawie dobrze.
Czyli taki już może sobie prawie że piekarzem.
No, no, tylko że już trochę
Ale poczekaj, to ty, ty zrób.
O. Żeby się wyrównało. O.
O, dobra.
I cyk.
A, tu się macza.
No i teraz do dołu zacząłem.
To trzeba trzymać.
W moją stronę, nie?
Dobra, wiem, a to nie, a to mo tego nie mogę ruszyć.
Dobra, dawaj.
Dobra, wiemy, że to
Dobra. I teraz w lewo, w prawo daj. O, i teraz do końca. O. I do góry.
O kurwa.
Nie, nic nie będzie.
I z tego wyrastają piękne, ładne bułki. Idziemy robić zadanie, które, który zaczyna każdy adept piekarstwa, czyli wory. Pierdolę, czuję, że te wory to mi wyjdą jutro.
Ty widziałeś, jakie ma Stachu łap ręce? Jakie ma dłonie?
No dawaj, no łapcie za worek, a nie.
Śniadania nie zjadłeś?
Nie, nie, nie mam jak go złapać.
nieprzyzwyczajony.
To nie jest.
Jeden na drugi, nie, od razu jeden na drugi.
Ale dawaj później, patrz i leci.
Nie, do góry, do góry.
No dobra, to, to będziemy układać tak jeden przy drugim, no.
O.
Ty, panowie, to trzeba ułożyć, patrz, ty mi podaj teraz tu.
No.
Na przerzuty, na przerzuty.
Patrz. A przerzuty, teraz Krzysztof tu.
O, na przerzuty tak.
Na przerzuty.
Hop!
Tych worów to bym... O nie, ja muszę sam brać.
Dawaj.
Ja muszę sam brać. Tu nie ma sensu złapać mi to.
Dawaj, łap Krzysztof, kurwa, co się tam wyjdzie, ty kurwa.
No, no, nie mam jak dojść, no.
Panie Stasiu, pan go weźmie takiej lżejszej roboty.
Ja wolę tam na warsztacie bułki lepiej.
Daj tam umiotłę, niech zamiata.
No, można i zamiatać też.
Trochę nierówno.
Kierownik budowy.
Kierownik mówi, że nie ma z tym problemu.
Dobrze. Trzy.
No.
To, no całą paletę już rozjebiemy, nie?
Tak, tak, całą paletę rozdzielcie. Dwa strongmeni to. Gdzie ja tam herlawy?
Ty, może jakiś skok na paletę by to wykonał. O kurwa, jak, jak bochen chleba.
Zasięg ile w zawodzie?
czterdzieści osiem lat.
W piekarni?
czterdzieści osiem lat?
To ile ty masz?
No, sześćdziesiąt cztery.
sześćdziesiąt cztery lata masz? I te wory tak zapierdalasz?
No. No na razie jeszcze tak.
Trochę nierówno, Konrad.
Dźwignął jeden worek i mówi trochę nierówno. Nie było za co złapać.
Kie, kierownik! Nie, nie mam siły dzisiaj.
Nie było za co złapać.
Brawo. Ty w cyrku pracował?
I tak do siebie.
O, starali się wzięło.
Jakbyś cycki gniótł.
A, to on...
Tak rozumiesz, wiesz, nie tak, tylko tak do siebie tu, nie?
No. Zależy jak to wgniecie.
O, no to.
Łatwo jak się patrzy z boku.
Jak już stoi.
Kurwa, powiedzą, że nigdy cycków nie gniotłem, bo słabo mi to idzie.
Kurwa, tu musi dziura, dziury.
Yy, nabieramy na ciasto na chleb. Już wiem, bo na początku nie umiałem, a teraz pa, Stachowi daję, Stachu na wagę.
Ale te kuleczki.
Nie, no to Stasiek, to proste jest. Ale powiem wam, że trzeba się napracować. Ja powiem wam tak, jak chłopaki tu całą noc to robią, to jest ciężka praca. Ciężka praca i zobaczcie, jakie tu jest tempo, nie? Zobaczcie, jakie tu jest tempo.
No, no wiesz, to jest wszystko.
Dobrze?
Dobrze, no wiadomo, że
A to można jeść?
można.
No dobre nawet takie. Trochę spróbowałem surowego ciasta.
Uczę się.
Dobra, teraz każdy z nas zrobi swój chleb.
Każdy swój bierzemy do domu.
No i
Konrad, Konrad zrobi chleb stary.
Ty zrobisz czerstwy.
Ja zrobię czerstwy, on zrobi... Jego chleb możecie kupić w sobotę, to będzie chleb z przyszłego piątku.
Krzyśka twarz odcisnę i go wsadzę do pieca.
no, no, nie, no. Robię klasyczny chleb okrągły. Teraz muszę go upiec. Zrobiłem taką kulę. Ładnie trzeba uformować, wiesz? Dobra, ja mam.
Tam będzie chleb łysy.
Na paletę nie skoczę?
Nie, bo, ale nie, zaraz, chwila, chwila, chwila.
Pytaj się Staśka, czy na paletę można skakać i ląduje od razu.
Jak nie można skakać? Pewnie, że można, ale ty tu nie wskoczysz, nie ma takiej opcji.
Swoim sposobem nie skoczę.
Tak, gdzie no chłopie? Ja nie, ja tu, ja tu nie wskoczę stąd.
No nie dasz, no co ty, przecież to jest półtora metra.
No.
Spokojnie. Spokojnie, jeszcze jedna próba na sobie.
Nie no.
Tak, a gdzie? Rękami się podparł.
<laughs> Ale ty tą samą techniką, co na budowie wskoczyłeś, nie?
No ale nie było mowy jaka technika.
Nie, rękami się podparł.
Ale rękami się podparłeś, no.
No dawaj, próbuj, no.
Nie no, w klapach jestem.
Znaczy w mąkę zajedziesz, to to nie boli.
Ale w klapach jestem. Ja się boję tutaj stąd trochę.
Cześć.
Też tak, widzisz? Ja się boję, bo w klapach jestem.
A, a na rękach jakby stanął na palecie?
Kurwa, muszę to słuchać.
Także czekamy na wypieki i dzisiaj ławka nagrywana jest z palety z mąką.
Dzisiaj nie ma ławki, dzisiaj jest z warowni.
Z, no ale no, w
Nadajemy z warowni.
Z magazynu.
sensie, w sensie tak, dzisiaj nadajemy z magazynu. Jak wam się panowie praca w piekarni podoba?
Mi się... Ale ciężka jest praca w piekarni. Ciężka jest, ja myślałem, że lżej jest.
Ja jestem w szoku, jaką tą jedną ręką tą kurwa deskę wziął, widziałeś gięło?
Człowiek.
No. Ale to jest, wiesz, to już jest kwestia wprawy, nie?
Ale powiem, ale powiem, powiem wam, jak miał te worki dźwigać, te pięćdziesiąt kilo, tam nie ma za co złapać, jak worek z cementem. Ja nie lubię worków z cementem. Wiesz, nosić, bo to jest ślizgie, papier, kurde, boję się, że to się rozwali. To jest coś najgorszego, co może być dla mnie, nie?
Nie, akurat dla mnie to spoko, te, te, takie dźwiganie, noszenie, zamiatanie, o, to są takie prace, co ja mogę wykonywać, bo reszta umysłowych to niestety się nie nadaje.
Ja dzisiaj jestem zmęczony, powiem wam szczerze, od siódmej rano na nogach jestem, kurwa, nie mam...
Nie wiem, czy wspomnieliśmy, ale my to nagrywamy, o które jest pierwsza w nocy?
No, nie ma werwy.
Ale widzisz, to jest też u nas fajne na kanale, że my nie udajemy odcinków, tylko my taki, jakim jesteśmy w humorze i tak dalej, jak tak mamy zaplanowane, tak, tak, tak robimy, nie jest nic reżyserowane.
Jak ja miał latać tu udawać, to bym tego nie robił, nie?
Widziałem, że ostatnie odcinki się właśnie widzom spodobały z jedzenia ohydnych rzeczy, z wyjazdu do Gardei.
Abu, jestem abusem z Gardei. Tak. Powinienem order Gardei dostać.
Dobra, teraz czerstwy, czerstwy trochę szybciej.
Turkuć jest duży.
Wiecie, kto to jest super optymista? Super optymista!
No, super optymista.
Super optymista.
No.
No wiesz, kto to jest?
Nie wiesz.
To jest ktoś, kto na cmentarzu zamiast krzyży widzi same plusy.
Eee.
To jest takie przykro, czerstwe.
Państwo na K w Europie?
Na K?
Tak, państwo na K w Europie. Nie wiem, czy będzie wiedział, ty wiesz, nie?
Ale nie mów, nie.
Państwo na K w Europie, ja wiem.
Państwo na K w Europie.
Nawet ja mogę powiedzieć jednego.
Poczekaj, ale nie, daj, daj.
Poczekaj, no poczekaj, no niech...
Mogę ja, ale mogę ja powiedzieć
Możesz
Ale nie, ale daj,
odpowiedź?
odpowiedzieć, ale no niech pomyśli, bo ja nie wiem, czy on wie, bo on, bo on jest dobry.
ale powiedz, ale daj się, daj, daj się.
Państwa, miasta, stolice.
No, no, no.
No to państwo na K w Europie.
Państwo na K.
Zmienić, bo to jest drugie dno.
Dobra, dobra, dobra.
Ale daj, daj mi się zastanowić. Nie mów, nie mów.
Państwo jak każde inne, no.
Tak? Jakie państwo?
No to nie.
Mogę gadać? Państwo Kowalscy. <laughs>
Kurwa mać.
Zostawiliśmy chleby w foremkach. Foremki wjechały na ten, jak to taka szufla tam, ta długa, jak to się nazywało?
Na patelnię, na patelnię.
No, no to, to taką szuflę na patelnię.
No na patelnię.
Ja wiem, co to jest, nie wiem.
Patelnię do pieca i my musimy teraz około
Łopata?
Teraz czekamy godzinkę, aż się upieką.
ilu? Nie, ten długi to trzydzieści minut, czterdzieści.
trzydzieści minut?
No trzydzieści czterdzieści chyba, ten okrągły godzinę. Jakoś tak to było.
Tego Stachu zmienił koncepcję, bo widział, że już ledwo tu żyjemy.
Nie no, ja, słuchaj, ja słuchałem co który, jak się chleb piecze, nie?
Zmienił na późną godzinę. To jesteś taki już piekarz, można powiedzieć.
Mówię, nie no, to taki, no piekarz nie jestem, ale wiesz.
Na przyuczeniu. Taki czeladnik piekarski.
Nie, już muszę zarządzać coś, piekarnię.
No tak, to jutro będzie piekarnię tam, no.
<laughs> Piekarnię będzie otwierał.
Jutro będzie na placu Wolcy. Ja? W piekarni?
Tak, człowieku, ile to się chleba napiekło. <laughs>
<laughs>
Nie no, ale generalnie teraz co? W środę Fejmy, słyszeliście walki jakie na, na Fejmie? W środę pierwsza konferencja?
Widziałem i powiem wam szczerze, bardzo ciekawa gala się zapowiada.
Daru, Daroła jest.
Daroła Lew zaatakował tego Barconia.
Ma Marconia. A skąd oni tego Marconia wzięły w ogóle?
Ale powiem ci szczerze, że jak jebnął tym tekstem, że wygląda jak babka od Niemca, moja babka od Niemca faktycznie tak wyglądała.
Moja
Jak Marcoń?
Jak Marcoń.
też, moja też.
<laughs> Tak.
Jak Marcoń, no.
A skąd oni tego Marconia wzięli w ogóle i o co chodzi z tym Marconiem?
No to jest szwagier Gimpera.
Ale ktoś go zna w ogóle?
No to jest ten...
To jest Bóg estetyki czy czegoś tam.
Tak.
No, ksywa Bóg estetyki.
No, to ale to, ale...
Nie, teraz on ma ksywę pierzasta gęś.
Znaczy, znaczy on...
<laughs>
Znaczy wiesz, ja, ja patrząc na niego, to swoim okiem to mogę zerknąć, że on powinien coś na ginekomastię coś zacząć brać, nie?
No on czysty niby jest.
No czy chyba, nie wiem, no.
Jak mąka.
Znaczy ja, ja, ja to nie widzę po nim, że...
Od Staśka z piekarni.
Ja to nie widzę po nim, jak go widziałem na tej konferencji, to ja nie widzę po nim, żeby on ćwiczył.
Znaczy no na ostatniej gali miał takie, nie? Widać było, no widać było. Wiewiór z tańculą w M M A to może być dobra walka.
Kogo obstawiacie?
Tańcule. Ja...
No, a powiem ci, Wiewiór, kurczę, w M M A jest dobry. Wiewiór tam ostatnią stójkę przegrał.
No ale Tańcula jest oficjalnie przyjacielem Strong Ekipy, więc kurwa no.
Ja...
No tak.
Dopingujemy Tańculę.
Ja tańculę, ja tańculę, no.
Nie no, oczywiście, że tak, tylko mówię.
Chociaż wiewiórza, wiewiórza lubię, ja wiewiórza lubię.
Lubisz wieża?
Wiewiórz fajny. Wiewiórz ma tak oczy blisko nosa, zauważyłeś? Wiewiórz fajny.
Ten Dzindol dostał walkę z kimś.
Kto?
Dzindol.
Dzindol.
<laughs> Ginol.
Dzindol.
Dzindol, a co się różni? Dzinol, Dzindol, kurczę, no.
Z sutonatorem.
O, no,
Wiadomo o kogo chodzi. Z pasutem?
Sutanator to jest Pasut, tak?
Pasutem walczy. Tak.
A Pasuta lubię, Pasut fajny.
Pasut jest fa fajne, ma te swoje performe performance'y. Z tym Tojtojem też śmieszne.
Tak.
Nie, ta walka, wszystko by było fajnie, gdyby była na zasadach M M A, jak nazwa Fame M M A mówi, a nie kolejna walka, jakiejś stójki K jeden i tak dalej, nie?
No ale ty, no, no ale no Szeliga wziął kurwa gościa, który się bije zawodowo, no to i tak szacun, że wychodzi do niego w K jeden.
Nie, no dobrze, no wszystko fajnie, pięknie, no nie?
No to wiesz, to też nie możemy tak oceniać, że Fame M M A, tylko M M A, no wiesz, wiadomo, ja też wolę oglądać walki w M M A, też bym się nie chciał bić w, w K jeden, ale...
No ale wiesz, ostatnie, ostatnie trzy walki, ostatnie trzy walki yy, Szeliego to jest albo Piąchy, albo K jeden.
No ale z kim walczył Szeli? Z Parkiem, z, z Wrzoskiem, no to wychodzi, no tak, no zaraz, no to widzisz, wychodzi do mocnych gości, yy...
No tak, no z Parkiem, z Wrzoskiem i z Arabem. No to, ale ja nie mówię, że nie wychodzi, tylko że to nie jest M M A.
no, no nie M M A, no nie M M A, no ale no wiesz, wyjść do, do takiego Pasternaka, czy do takiego Wrzoska, czy do, do takiego Parka, wiesz, nie?
Ale ja nie mówię o tym, bo chwała mu, chwała mu za to, no nie? Tylko że to nie jest M M A.
Ale to jest fajna walka dla mnie, ciekawa. Dla mnie to ciekawa walka.
Ale wiesz co, to w dwie, to w dwie strony działa. No chwała chwałą, oczywiście, fajnie. Tylko że wiesz, no tu masz od razu na, na dzień dobry masz w głowie to, że no, no co, dostanę, to nic nie tracę, nie?
No tak, no dla niego dobrze, no.
No to wiesz, no ja też mogę wyjść na przykład do Mirko Cro Copa, nie? No wiadomo, że dostanę wpierdol i po, wyjdę z Mirko Cro Copem, czy tam z Mike'iem Tysonem i powiem, no, no dostałem od Tysona, no.
No, no ale jak, jak się dobrze...
No i co, będzie wstyd? Nie będzie wstydu, nie?
Zależy, no jak się pokażesz, no jak się, wiesz, dostaniesz bombę i się schowasz, to dla mnie to wstyd.
No ale wiesz, o co chodzi, no zawsze jest taka ta alternatywa, że powiesz, że...
A jak się będzie szedł na wymianę...
No ale wiesz, od Tysona dostać bombę i wytrzymać, czekać na drugą, to też takich nie widziałem, no.
<laughs> Co, wy, co czekali?
<laughs> Co czekali, to ja takich nie widziałem, no.
<laughs> Nie było takich.
<laughs> Nie było chyba takich.
Ale nie, no generalnie chwała, chwała, bo nie, Szeliga uważam, że ma na przykład jajca, bo nawet za walkę z Wrzoskiem, no Wrzosek zawodowiec, bardzo dobry zawodnik przecież i tak dalej, tylko że zawsze ci ludzie mają tą alternatywę, że powiedzą, no wiesz, no z zawodowcem się biłem, no dostałem, nie?
No nie, no pewnie.
No to nie ma jak gdyby lipy ani wstydu, nie? Wiesz.
Ja sam miałem taką sytuację, że mi się ciężko wypowiedzieć, że dla mnie, uwierz mi, że to jest chuj stres, nie? Wychodzić do zawodowca, nie?
Oczywi- nie, oczywiście, że tak, ja tam chylę czoło, bo chylę czoło oczywiście, bo, bo wiesz, no fajnie się ogląda, gorzej się walczy, nie?
No właśnie, to jest, to jest druga sprawa.
A, a to, to jest druga sprawa, ale mówię, no, że zawsze jest ta alternatywa, no, że dostałeś od zawodowca, nie?
Tak. A co tam jeszcze za walki będą?
No, na, i main event gali, no to jest Ferrari najpierw walczy z tym, z Błońskim, a później walczy z Dubielem.
Ojej.
To jest w ogóle dla mnie, kurwa, to akurat jestem ciekaw.
A kto walczy z takim jakiś nowy nabytek jest w fejmie, taki gościu?
Jaki?
Z Kwiecińskim, co będzie walczył Alanem.
No to jest mistrz, nie wiem czy jest mistrz, wiem, że on chyba w Gromdzie walczył.
No, no, no.
Grom, Gromadzki.
No, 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 zadyma z
Zadyma.
No to nie wiem.
maksywę.
Nie wiem, ale, ale już te takie walki po walce, to już, to... No dobra, a jak w pierwszej walce przegra, to druga będzie, czy nie?
Z kim?
No, bo Ferrari wychodzi walka po walce, tak?
No, jeżeli będzie w stanie,
Czy w pierwszej jak przegra, to czy jest druga walka?
jeżeli będzie, będzie w stanie, no to mi się wydaje, że, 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 że na zasadach jest tak, że jeżeli, jeżeli nawet przegra, będzie w stanie wyjść, to wychodzi.
Ale w ogóle, przepraszam, no mów. Ale tematy, tematy w sam raz do piekarni.
O walkach.
<laughs> Zauważyliście?
No bo dzisiaj słyszałem, że ten Ferrari wziął dwie walki, to Arek krzyknął, że on trzy może wziąć.
Bo niedługo jedna osoba całą galę zrobi.
<laughs> No pierdoli cały prime.
Ferrari z Lamborghini będzie walczył. Trzecia walka.
Nie no, słuchajcie, no, a gala jest ogólnie w Łodzi, tak?
A nie, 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 nie wydaje wam się, nie wydaje wam się, że te freak fighty ogólnie to kurwa trochę zdychają już?
Yy, chciałem to właśnie powiedzieć, że wydaje mi się, że, że się pomysł, po prostu pomysły
Tam się za moment zna...
Non stop są ci, tam non stop, sorry, że ci przerwę, non stop są ci sami ludzie.
kończą.
Tak, non stop ci sami ludzie i powiem ci, to zaraz spadnie, bo nie będzie tym zainteresowania, bo nikogo, wiesz, nie, yy, no nikogo nie będzie interesował, nie wiem, Daro, Darolew co robi ła i nic więcej, nie?
Nie szuł.
Nie no, wygrał ostatnio.
No ale z kim wygrał?
<laughs> Ale wygrał, w końcu
Ale
No ale ten, no ale powiem ci, ten, ten mały pączuch, jak on?
wygrał.
szedł tam kurwa do przodu.
Ten mały pączuch szedł, ja to, ja to dla mnie, dla mnie to, to właśnie ten mały pączuch wygrał, jak on ma?
Szedł.
Ludwiczek.
Ludwiczek.
Ludwiczek, dla mnie to ten Ludwiczek wygrał. Ty, przyszedł, przyszedł chust, chusteczka wie skąd, wygląda jak bombka na choinkę, jaką walkę dał, ty.
Ty no prał się cały czas, ja też, ja też jestem pod wrażeniem, kurczę, jego, nie?
No. Tak.
Nikt, nikt, nikt do niego nie stawiał, nie?
Wiadomo, że o tej walce już nikt nie pamięta, ale no kurde, no, no naprawdę ten chłopak się mnie, miło mnie, mnie zaskoczył.
Mi też, ja tak samo.
Ja o nim się mogę wypowiedzieć w samych superlatywach, nie? A Darolew, no co, no Darolew dobrze zbudowany, niby tu wie.
Tym bardziej, że Darolew, słuchajcie, Darolew kiedyś się, ty mówiłeś, nie? Z Szymonem Kołeckim nawet bił, tak?
Tak.
No, no to kurczę, no to, to, to nie jest zawodnik z przypadku, a tu wyszedł gościu, odstawił mikrofon do kamery i mówi, dobra, idę, nie?
To chyba Szymon Kołecki przed walką ze dwa litry musiał wypić.
Nie, ale to chyba jedna z pierwszych walk.
<laughs>
No ale wiesz, to też nie wiedzieli, kto jest Darolew, ja w ogóle nie wiem, w ogóle skąd go wyczasnęli.
No Daro no to chyba no tym ła, tym, że show robi i tyle, nie?
Ale to jest show? Wow.
No, no widzę, no jak tam jest, no to chyba jest. No ja nie wiem, kto to ogląda, no.
No a jak ja będę, a jak ja będę Krzysztof yy, Pies albo jakiś pi, Krzysztof Pitbull i będę robił hał hał.
Jest!
<laughs> No to też tam będziesz może.
To, to też jestem?
Powiem ci, to był zajebisty performance, jakbyś tak wystąpił.
Krzysztof Pitbull, hał hał.
Jakbyś miał kurwa przebranie znalazł takiego Dobermana na przykład.
Nie, chłopie, nie, to nie, nie, nie.
Kurwa, no co wam powiem, no to jest show, tak? Ale mi się wydaje, że po prostu ci zawodnicy, którzy są, za chwilę się skończą, bo tam już walczył każdy, nie? Tam już walczył każdy.
I to każdy z każdym.
Każdy z każdym, no i to po dwa razy czy po trzy. To ja myślę, że jak nie wymyślą coś innego, to wie. George Foreman, George Foreman o Go Gołocie powiedział, że najlep najlepszy ciężki, jeżeli chodzi o technikę, nie?
I... No z Ruizem zremisował przecież, nie? Z Ruizem zremisował, czy z Ruizem przegrał? Z kim on zremisował? Z Ruizem o tytuł, czy z Ruizem przegrał? Wiem, że z kimś zremisował.
Przegrał chyba z Ruizem.
Z kimś zremisował i nie wiem, czy nie z Ruizem był remis.
Andrew Golota. Tyson to mi powiedział, że nie, nie, nie,
Gola!
Nie koronowany.
niekoronowany król wagi ciężkiej, nie?
Gołota walczył o tytuł cztery razy. Z Lennoxem, z, nie, z, z Lennoxem, z Ruizem, nie wiem, czy nie z, z Lamonem Brewsterem, nie, chyba nie z Lamonem Brewsterem.
Z Riddickiem, bo? Nie z Riddickiem, bo nie walczył tytuł?
Czy z Michaelem? Nie, kurwa no. Wiem, że jedną, dwie dostał bardzo szybko, z Ruizem powinien wygrać, a jedną zremisował. O, powiem tak, nie, nie pamiętam nazwisk.
Z Tigerem Woodsem.
Z Tigerem Woodsem, ale z Tigerem Woodsem nie o tytuł.
Z Tigerem Woodsem była walka...
Kurwa, w golfa.
O kobietę.
W Nie.
W, go, w golfa. W golfa grali.
Nie wytrzymałem. Sorry, nie wytrzymałem, nie udał się prank.
Już ja wiem, że to Tiger Woods, kurwa. Ja tylko czekałem, wiesz co? Ja już miałem się drzeć, ale powiem ci, zmęczony jestem, tylko czekałem, czekałem, który coś idiotyczniejszego powie i ten drugi zacznie się śmiać. Już was na tyle znam, powiem ci, że to jest kurwa no.
No ale, no ale, no ale...
Ladies and gentlemen, introducing first, Andrew Golota!
Ale i tak, ale i tak, ale i tak. Ty, Abus, ale tak wracając, wracając do boksu, Gołota Gołotą, myśmy mieli Kuleja, który wiesz, który miał złoto olimpijskie, Pietrzykowskiego, który walczył z Cassiusem Clayem, a później Cassius Clay jak z Muhammedem Ali zatańczył.
No, Cassius Clay produkował Clay.
No.
Na Super Glue miał być.
No Pietrzykowski walczył z Cassiusem, no przecież Pietrzykowski był yy, srebrny, a Cassius tak, a później Cassius jak z Muhammedem zrobił.
Nie, na olimpiadzie. No, no na, na olimpiadzie. Później Cassius z Muhammedem walczył.
No. Pamiętasz te walki? Ty to nie, nie będziesz pamiętał tych walk.
No, a potem kurwa przyszedł ten Woods znowu i następną walkę stoczył. Na sam koniec.
Nie, no zobacz sobie Pietrzykowski, no wpisz, no.
No pie, ponad...
Ja wam coś jeszcze,
Pietrzykowski srebrny medalista olimpijski.
Ale bo dobra, Pietrzykowski walczył z Muhammedem, z
coś ja wam powiem.
Z Cassiusem.
Muhammedem Ali. Z Cassiusem Clayem, no.
Z Cassiusem, a później.
Ja wam powiem tak. czterdzieści lat temu działy się różne walki. Oni mieli wtedy po lat piętnaście, czy tam po ile mnie mieli. I oni się teraz śmieją, że ja tego nie wiem, jak to było lat temu czterdzieści.
No ale walczył Pietrzykowski.
Ale skąd ja mam to wiedzieć, ja nie wiem, kto był.
Ale
Jest, srebrny medalista
Nie,
Pietrzykowski z Kali...
olimpijski.
przepraszam, jeżeli, jeżeli, jeżeli to znana postać w boksie, no to ja nie znałem, przykro mi.
Jest, srebrny medalista olimpijski. Nie wiem, czy...
No to nie wiem.
A no to nie znasz, no to wybrnąłeś sytuacji, nie?
No nie, nie znam, nie znam.
No ale możliwa jest taka walka Pietrzykowski kontra Cassius Clay, czy nie?
A może, a, ale
O złoto olimpijskie.
No jak strzelasz?
dla was to jest śmieszne, że wy, wy znacie sportowców lat temu trzydzieści, podśmiewujecie się ze...
Nie trzydzieści, to są lata sześćdziesiąte, to jest sześćdziesiąty któryś, albo siedemdziesiąty.
To jest historia. Jest chleb już?
Krótkie, panowie.
Co to jeszcze mówię? O.
Każdy swój, proszę.
Który jest mój?
Mój jest chyba ten największy, mi się wydaje.
Mój jest ten.
Mój jest ten.
Pierwszy chleb upieczony w życiu.
Czekaj.
To są ręce prawdziwego piekarza.
A, jak cieplutki. A! Jaki gorący.
Dzisiaj bez mocy, ale chleb udało się nam upiec. Jak na pierwszy chleb to myślę, że jest...
Tak jest.
Ale ładnie pachnie. A wiecie, że jak ciepłego, gorącego chleba się najecie, to może brzuch boleć? Słuchajcie, ja teraz tutaj pozdrowienia tradycyjnie z piekarni, mimo tego, że już nie kontaktuję, jestem taki zmęczony, bo jest godzina pierwsza w nocy. A jak wspominałem, a jak po, a jak wspominałem wcześniej, jestem na nogach od szóstej chyba, czy od siódmej.
O już.
Także słuchajcie, wszystkiego dobrego, jak najmniej zmartwień, trosk, żeby wam się żyło dobrze, fajnie, miło i przyjemnie. Mówiłem to ja, Dominika z miejscowości G.
Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Widzimy się w następnym. Pamiętaj, że zostawić łapkę w górę i subskrypcję na naszym kanale.
Tak jest, czerstwy był, także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Łapka, komentarz, subskrypcja. Siemano.